To już kolejny, po Paranoi, wchodzący bez wazeliny nowoczesny thriller. Pomysł na zawiązanie fabuły jest dość interesujący, ale cała reszta już nie bardzo. Wydarzenia w drugiej połowie filmu wydają się mocno nieprawdopodobne. Główny czarny charakter niby kontroluje poczynania niewdzięcznego wspólnika oraz zdradzieckiej partnerki, ale pozwala im się kiwać. Obsada akurat się sprawdziła. Za gwiazdę produkcji można uznać Justina Timberlake'a, bo do Gemmy Arterton jednak bardziej pasuje warkocz i gorset, a bohater Bena Afflecka wydał mi się zbyt powściągliwy jak na imperatora hazardu. Szkoda, że rzeczywistość, o której mówi Block w czasie ostatniego rejsu samolotem, zaistniała tylko w formie wzmianki. Gdyby akcję umieścić dziesięć lat wcześniej i pokazać, jak Ivan rozkręcał swój biznes zgodnie z doktryną przemocy, efekt mógłby być naprawdę zajebisty. Czy warto pójść na ten film? Tak. Po jego obejrzeniu na pewno ustrzeżecie się błędów, które moglibyście popełnić, pracując na Kostaryce jako agent serwisu pokerowego, a to już wiedza bezcenna.